No siemanko, mamy nowości, aktualizacja Hot Wheelsów i nie tylko. No to sobie zaczynamy. Mercedesika sobie tutaj wziąłem na wzór względem tego Mercedesa. I sobie zaczniemy na przykład, tutaj mamy quada od Tesli. No co ty robisz, co ty robisz? Rozwalasz te blistry. Co ty robisz? Proszę, tak się kładzik prezentuje. Lecimy dalej, Porszawkę sobie zostawimy. Zostawimy sobie Merolka i zostawimy sobie Formułę, bo to jest Święta Trójca. A dlaczego, to zaraz Wam powiem. <clears throat> Lecimy sobie, tutaj mamy Toyotkę. Tak się Toyotka prezentuje. No tył, jak to Hot Wheels. E, to, to do, do Toyotki weźmiemy sobie Subaru. O masakra po prostu, jakie są teraz fajne wysypy Hot Wheels. To się w głowie nie mieści. O, troszeczkę jest inny odlew. <clears throat> No bo Toyota i Subaru to praktycznie jest teraz to samo. Tu mamy Maserati. <clears throat> Masakra u mnie z tym głosem. Masakra. Tak ono się prezentuje. Jest tego wysyp. W Pepco idzie to Maserati łatwo złapać. Mamy, tutaj mamy Cuprę. Mamy tutaj Cuprę. Tak ona się prezentuje. Lecimy sobie teraz. Tutaj mamy Morgana. Mówię, teraz naprawdę jest tego wysyp. Jest tego wysyp. Biorę to, co mi się podoba. Tak jak zawsze powtarzam. Tu mamy od żony Doga. Dodge'a Vana. A jeszcze jeden model mi się zapodział, widzę, którego nie wziąłem. Poczekajcie chwilę. Tu mamy Dodge'a. Sekunda, jestem. Jestem, jestem. Tutaj mi się Corvetta zapodziała od cioci. Wie, że zbieram Hot Wheelsy, więc to jej wpadło w oko w Biedronce, więc mi wzięła tą Corvettę. A darowanemu Hot Wheelsowi się nie zagląda. O Jezu, dalej się dostać do niego.
Tak się Corvetta prezentuje. No to lecimy dalej, weźmiemy sobie Audi. Mówię, teraz naprawdę fajne są te Hot Wheelsy. Jest dużo tego. Nie mogę się doczekać tego modelu białego. No to sobie polecimy z Lotusem. Lotusa już mam, ale w wersji piątej. Tutaj Wam teraz wstawię fotę, bo jest czwórka i piątka. I do kolekcji sobie wziąłem czwóreczkę, piątka, to ma napis piątkę i tutaj wydech i ludzik jest biały, tak jak na focie. Do kolekcji sobie wziąłem. Szczaiłem się na grupkach ktoś, że jest czwórka i piątka i one się różnią tam troszeczkę kolorystyką. Nie będę wypowiadał, jak to się nazywa, ale taki dragster. Też mi się spodobał. Kurna, wiecie co? Z Hot Wheelsa by mogli teraz puszczać dużo NASCARowych, bo się na Netflixie... O, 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 easter egg. Aerodynamika ruchoma. Eee, teraz na Netflixie mi się wkręcił właśnie NASCAR, opowiadający, jak wygląda NASCAR. I mogły być też furki z NASCARa, bo mi się podobają jak nie wiem teraz. Eee, Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. No a wracając, no e, bardzo fajny serial na Netflixie o NASCARze. I teraz jak sobie zobaczyłem ten serial, pooglądałem i wszystko, to mówię, furki do kolekcji by się przydały NASCARowe, ale widzę ciężko z tym tematem. Ale coś może jeszcze poszukam na internecie. Tu mamy Maździnkę. To jest Maździnka. I tu mamy Kita. O, jak widzicie, z tyłu dziewięćdziesiąt procent to tutaj jest Pepco, bo Pepco miał rzut dość dobry. I tu mamy Kicika. Tu ma takie czerwone, jak to Kit. Święta Trójca. Jak to weszło, to każdy latał za tym i każdy latał i szukał. E, dlaczego Święta Trójca? No bo tak. La Ferrari, McLaren i jest jeszcze Porsche, taką Święta Trójca, no to to w Hot Wheelsach aktualnie było Świętą Trójcą, czyli Porszak. Przeleciałem z dwadzieścia czy trzydzieści Pepco w Wielkopolsce, czyli Pleszewy, jakieś e, Słupce, nie Słupce, Wrześnie, cały Poznań, e, Jarociny, nie Jarociny, nie uda, nie da, nie udało mi się w ogóle tego trafić i miałem wyjazdówkę na Szczecinek i w Szczecinku trafiłem w Pepco. Pierwsze co patrzę, bo bardzo mi zależało na formulce.
Mamy Merca. Bardzo mi zależało na formule i tak oglądam. O, nowy, nowy chyba jest wysyp. Tak oglądam, oglądam, patrzę, przeglądam, przeglądam. Kuźwa, nic nie ma. No nic nie ma w tym Pepco, ale tak patrzę, to na wprost mnie przecież Mercedes jest. Mówię, jak? Nie zauważyłem go? O co tu chodzi? Merc przede mną? Mówię, co jest? Szukam dalej, uniosłem się troszeczkę dalej, bo tutaj były te wieszaki przy kasami, przed kasami. A u góry były jeszcze takie te z pleksji i były powkładane Hot Wheelsy. Patrzę, Mercedes jest, kuźwa, Mercedesa nikt nie zabrał. Mówię, to może jeszcze trafia. Patrzę, nagle trafiłem Porsche u góry, a patrzę za tym Porsche w końcu. Formuła. Formuła. Co ty robisz? Otwierasz ją? No otwieram ją. Jeszcze pięciopaka muszę szczaić, ale mówię, no trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści dino przejrzałem, nie udało mi się, aż w końcu trafiłem w Szczecinku. Co jeszcze mówię, kuźwa, tak byłem zapatrzony na tą formułę, że nawet nie widziałem przed sobą, przed sobą jak kucając Mercedesa. Ale patrzę, Mercedes jest, mówię, Mercedes jeszcze się nie wyprzedał, aż dziwne. Patrzę, u góry Porszak, a za Porszakiem formułka. Jest bolidzik. A to jeszcze do porównania mamy starego Mercedesa z nowym Mercedesem. Zarąbiście są odwzorowane. Teraz. No tutaj wycieraczki mają, ale naprawdę zarąbiście teraz Hot Wheels z niektórymi tymi modelami poleciał. Tutaj taki wymysł z Biedronki, co mi się udało trafić. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Odpuścimy sobie. Myślałem, że w końcu trafię jakiegoś Supra, Eclipse'a, coś, ale się nie udało. Tu mamy to, tu mamy to. Yy, czterdzieści złotych na AliExpress. Mamy ósemeczkę, B M-eczkę. Hop, hop. W gabloteczce mówię czterdzieści złotych. No lepsze to jest moim zdaniem niż premka z Hot Wheels. Mamy gabloteczkę, mamy B M-eczkę. Tego ona się prezentuje. Tu mamy kółka, takie ala gumowe. Mamy cały wydech, kółka ala gumowe. Środek odwzorowany, tył Alpina, boczek i patrzcie na to. Tu są takie, takie, hop. Mi się uda. O. Ojejku, ostrość tracimy. Ostrość tracimy. O. Ma światło unoszone. Za czterdzieści złotych. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten model. Mówię, biorę go.
Tutaj mamy Turasa, mój samochód, który bym chciał mieć w przyszłości, naprawdę mała pomoc. Chciałbym tak mieć Turasa u siebie w garażu, że to jest szok. Ale zobaczymy, może kiedyś się w końcu człowiek dorobi takiego Turasika od Mini G T. Już go otwierałem, sprawdzałem, czy jest cały, no bo to przedłużyło całą tą kolekcję, żeby ją otworzyć i Wam pokazać, co mi się udało trafić i co mi się udało zakupić. I lecimy z Turasikiem. No jest kocur, naprawdę. Mini G T rozwala system. Kółka gumowe, wiadomo, spoilerki, jakieś splitterki, wszystko karbon. Ten opcjonalny wydech. Tu mamy boczek, światła wklejane, boberek jest, karbonik na dachu jest. Mamy tutaj kierownicę, środek odwzorowany. Z tyłu też światła doklejane, plastikowe, a nie kalkomania. No mówię, no jest konkrecik. Jest konkret, kuźwa. No mój, chciałbym mieć takie daily, ale no fundusze na to nie pozwalają. Może kiedyś w końcu pozwolą, może kiedyś w końcu się uda. Tak wygląda B M K. I lecimy z E trzydzieści od Kido. Mini G T z Kido. Nie wiem, chyba będę pierwszym na polskim YouTubie, który to pokazuje. Bo już filmiki są. No i tu już jest kocur konkretny. Tu mamy dół. O, mamy kółeczko, B B S-ik. Mamy rancik. Tu mamy cały tył. O, wydeszek. Też to jest, to jest plastik, a nie kalkomania. Tu mamy boczek. Tu mamy przód, doklejeczki świateł, a nie kalkomania. Wycieraczka, lustereczka, cały środek odwzorowany. No odwzorowany jak to na jakiś ala driftowóz, czy tam rajdóweczkę, klateczka. No jest naprawdę kocur. Kocur, za tym czekałem, bo to troszeczkę opóźniło. Szło to z Ali, widzieliście za jaką cenę, bo było w szorcie gdzieś ze sto siedem złotych. To samo co u chłopaków w Polsce. Plus jak się doliczy przesyłkę, bo u chłopaków w Polsce będzie chyba kosztowało tam koło stówki, plus przesyłkę trzeba by było doliczyć piętnaście złotych, jakieś tam e, Mini sześćdziesiąt cztery, Ino sześćdziesiąt cztery, te stronki od chłopaków.
To jest, można powiedzieć, to samo, jak się doliczy przesyłeczkę, tak się prezentuje. I tu mamy najlepsze. Tu sobie też wspomogę się, o, wykałaczka. Robimy tak. I mamy silnik. Silniczek. Mamy silniczek. M-Power, M-Power odzorowany. No jest, kuźwa, kocur. Naprawdę jest kocur ten modelik. Środek cały wymalowany. No to już, to już jest kolekcjonerka, naprawdę to już jest kolekcjonerka. Tak jak Turas, też naprawdę jest fajnie odzorowany. Mamy tutaj dużo też szczegółów. Lusterko wsteczne, środek odzorowany, światła. No ale tutaj to już kij dodaje naprawdę radę. Poszerzenia, no zajebiście to wygląda. Jeszcze sobie raz zobaczcie na spokojnie cały silniczek, dach kalkomanie, środeczek, nawet gałka od zmiany biegów i ręczny jest. Patrzcie to, na kierownicy są manetki od wycieraczek, od migaczy, co w B M W nie powinno być, bo tego się nie używa. Tak on się oto prezentuje. Jeszcze raz sobie spojrzymy na B M eczkę, czy też ma, też ma. Jest odzorowanie środka. No jest po prostu kocur. Dziękuję, na razie, cześć, hej, dajcie lajka, subskrypcję, komentarz. Teraz może się troszeczkę przeciągnąć, bo troszeczkę trzeba będzie znowu uzbierać tego wszystkiego. Narka, hej, łapa.